Czy zauważyłeś, jak proste zdanie może całkowicie zmienić bieg dnia? Czasami jedno słowo ma moc podnieść lub zburzyć, uzdrowić lub zranić. A najciekawsze jest to, że często prawdziwy wpływ nie ma tego, co zostało powiedziane, ale tego, co przemilczano. Tak, cisza też mówi. I to jak? Żyjemy w czasach, w których dużo mówimy, a mało słyszymy. Sieci społecznościowe stały się platformami i każdy chce mieć ostatnie słowo, najostrzejszą argumentację i najszybszy komentarz. Ale czy ten werbalny pośpiech przybliża nas do mądrości, czy też od niej oddala? Dobra wiadomość jest taka, że Bóg w swojej wiecznej mądrości pozostawił nam podręcznik na temat mocy słów i wartości ciszy. I nie, to nie tylko zbiór ładnych wersetów, to praktyczne, żywe wskazówki, które dotykają duszy i zmieniają relacje, decyzje, a nawet sposób, w jaki sobie radzimy. Jeśli kiedykolwiek żałowałeś czegoś, co powiedziałeś, lub czegoś, czego nie powiedziałeś, ta treść jest dla ciebie. Zagłębmy się razem w nauki słowa i dowiedzmy się, jak więcej słuchać, mówić z konkretnym celem i używać naszych słów jako narzędzi uzdrawiania, a nie niszczenia. Przygotuj się, to, co będzie dalej, może zmienić sposób, w jaki komunikujesz się z innymi, z Bogiem, a nawet ze sobą. Znasz to powiedzenie, słowa mają moc. Cóż, to nie tylko banał, to biblijna prawda. Księga Przysłów osiemnaście dwadzieścia jeden oddaje sedno: śmierć i życie są w mocy języka. Mocne, prawda? Czasami mówimy automatycznie, bez zastanowienia, jakby słowa były tylko wiatrem. A w praktyce są to nasiona, a to, co zasadzimy, w końcu wykiełkuje. Jedna nieuzasadniona krytyka może powalić człowieka na kilka dni. Z drugiej strony słowo zachęty, wypowiedziane w odpowiednim momencie, może uratować życie. Czy myślałeś o tym? Mówienie jest łatwe, ale mówienie mądrze to inna historia. Biblia nie żartuje z tego powodu. Kiedy zdasz sobie sprawę, że twoje słowa dźwigają taką wagę, zaczniesz używać ich bardziej odpowiedzialnie. To jak mieć w dłoni miecz lub bandaż. Czego dzisiaj użyjesz? Zabawne, jak cisza może mówić głośniej niż całe przemówienie, prawda? Przysłów siedemnaście dwadzieścia osiem jest prawdą. Nawet głupiec wydaje się mądry, gdy milczy. Dzieje się tak dlatego, że wiedza o tym, kiedy milczeć, wymaga czegoś, czego wielu ludzi nie kultywuje – mądrości. Nie na wszystko trzeba natychmiastowej reakcji.
Nie na każdy komentarz zasługuje się na odpowiedź. Są chwile, kiedy najlepszym argumentem jest po prostu nic nie mówić. Milczenie nie jest słabością, jest strategią. Czy zauważyłeś, że podczas kłótni ci, którzy mówią mniej, wydają się być bardziej stanowczy? To nie przypadek. Dobrze wykorzystana cisza jest potężną tarczą. Unika nieporozumień, uspokaja temperament i wykazuje panowanie nad sobą. Zatem następnym razem, gdy będziesz chciał cofnąć się pod wpływem impulsu, spróbuj się zatrzymać, oddychać. Czasami brak słów jest najmądrzejszą przemową dnia. Są ludzie, którzy słuchają tylko po to, żeby odpowiedzieć, a nie po to, żeby zrozumieć. W liście Jakuba jeden dziewiętnaście znajduje się bezpośrednia i cenna rada. Każdy powinien być prędki do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do wpadania w złość. Wydaje się to proste, ale w praktyce to codzienne wyzwanie. Prawdziwe słuchanie wymaga uwagi, empatii i przede wszystkim pokory. Kiedy przestajemy kogoś słuchać, nie przygotowując mentalnej odpowiedzi, pokazujemy, że cenimy tę osobę bardziej niż nasz rozsądek. To buduje mosty, a nie mury. Problem w tym, że pośpiech w mówieniu w połączeniu ze złością tworzy wybuchowy koktajl. I wiemy, jak to się skończy, prawda? Następnym razem, gdy będziesz prowadzić trudną rozmowę, spróbuj wykonać ćwiczenie. Zachowaj ciszę przez dwie sekundy, zanim odpowiesz. Tylko dwa. Ta mała przestrzeń pozwala uniknąć słów, które ranią i pozwala na wejście mądrości. Są ludzie, którzy tak dużo gadają, że zdają się próbować zwyciężyć krzykiem. Ale Księga Przysłów dziesięć dziewiętnaście już ostrzega. W wielu rozmowach nie brakuje występków. Innymi słowy, ci, którzy mówią za dużo, prędzej czy później potykają się. I spójrz, to nie jest przesada. Kiedy usta poruszają się szybciej niż umysł, ryzyko poślizgu jest duże. Pamiętasz ten komentarz, który przemknął, plotkę, która wydawała się nieszkodliwa, lub ten wybuch, który zmienił się w zdemaskowanie kogoś innego. Wszystko to wynika z braku hamulca na języku. Umiar w mówieniu jest sztuką i jak każda sztuka wymaga praktyki. Chcesz zacząć? Staraj się być bardziej przemyślany w rozmowach. Zadaj sobie pytanie, czy to buduje? Czy trzeba to teraz mówić? Czy to prawda? Czy tylko ukryta opinia? Nadmiar słów jest jak za dużo cukru w cieście. Psują wynik.
Czasami mniej znaczy więcej i znacznie mądrzej. Są dni, kiedy wydaje się, że wszystko i wszyscy wystawiają na próbę naszą cierpliwość, prawda? Ale tutaj pojawia się Księga Przysłów dwadzieścia dziewięć jedenaście, która daje ujście swemu gniewowi. Głupiec daje upust swemu gniewowi, lecz mądry panuje nad sobą. Prawda jest taka, że złość nie jest grzechem. Problemem jest to, co z nią zrobimy. Źle ukierunkowana złość jest jak niekontrolowany ogień. Zaczyna się od małych rzeczy, ale może pochłonąć całe relacje. Krzyk, dosadna odpowiedź, wiadomość w ferworze chwili, potem pojawia się żal. Sekret tkwi w samokontrola emocjonalna. Zanim eksplodujesz, weź głęboki oddech. Dosłownie. Wybierz się na spacer, pomódl się, policz do dziesięciu. Zrób wszystko, żeby nie reagować pod wpływem impulsu. Wydaje się to głupie, ale ta przerwa może uratować przyjaźnie, małżeństwa, pracę i twój wewnętrzny spokój. W tysiąc końcu mądrość to także umiejętność wyboru milczenia, gdy się złości. Czy zauważyłeś kiedyś, jaką siłę ma słowo pocieszenia we właściwym czasie? W Księdze Przysłów dwanaście osiemnaście powiedziano coś doniosłego: lekarstwem jest język mądrych. Słowa mają moc uzdrawiania, tak. Mogą być jak balsamy łagodzące rany duszy. Często ludzie wokół nas dźwigają niewidzialny ciężar, a miłe słowo, szczery komplement, jestem z tobą, może być tym, czego potrzebują, aby iść dalej. Ale to nie jest byle jakie słowo. Biblia przypomina nam, że mądre słowa to te, które mają na celu uzdrowienie, a nie potępienie. Kiedy mówisz z empatią, kiedy dobierasz słowa, które podnoszą na duchu i przywracają zdrowie, nie tylko błogosławisz innych, ale także wzmacniasz siebie. Zatem następnym razem, gdy ktoś się przed tobą otworzy, pomyśl, co mogę powiedzieć, co przyniesie uzdrowienie? Nie lekceważ potęgi swojego języka. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad mocą każdego słowa, które wychodzi z twoich ust? Kiedy mówimy, często nie zdajemy sobie sprawy, jaki wpływ mogą mieć nasze słowa, zarówno pozytywny, jak i negatywny. Mówienie z konkretnym celem jest ćwiczeniem myślenia przed powiedzeniem czegokolwiek. Jezus uczy nas w Ewangelii Mateusza dwanaście trzydzieści sześć, że z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu.
Wygląda na ciężki, prawda? Ale idea jest jasna. Słowa, które wypowiadamy, mają wagę, a nasza odpowiedzialność jest wielka. Mówienie z celem nie oznacza trzymania się każdego słowa, ale raczej bycie świadomym. Zadaj sobie pytanie, czy to, co mówię, naprawdę ma sens? Będziesz budować czy niszczyć? W każdej rozmowie mamy szansę pozostawić po sobie pozytywny lub negatywny ślad. Jaki ślad chcesz zostawić? Czy zastanawiałeś się kiedyś, że słowa wpływają nie tylko na tych, którzy je słyszą, ale także na tych, którzy je wypowiadają? Biblia uczy nas, że to, co mówimy, ma ogromny wpływ na naszą duszę. W Ewangelii Mateusza dwanaście trzydzieści cztery Jezus mówi: z obfitości serca mówią usta. Innymi słowy, słowa wychodzące z naszych ust ujawniają, co jest w nas, co jest w naszej duszy. A najciekawsze jest to, że wpływa to nie tylko na nasze relacje międzyludzkie, ale także na naszą relację z Bogiem. Kiedy mówimy z mądrością, miłością i celem, dostosowujemy się do woli Bożej, co pozwala na wzmocnienie naszego połączenia z Nim. Z drugiej strony bezmyślne, kłamliwe lub gniewne słowa mogą odłączyć nas od Boga. Przypomina nam to, że musimy uważać na to, co mówimy, ponieważ w głębi duszy słowa są przedłużeniem naszego ducha. Jeśli nasze usta będą pełne pokoju, prawdy i mądrości, nasza dusza też będzie. Z Kaznodziei trzy siedem dowiadujemy się, że jest czas mówienia i czas milczenia. Wydaje się to proste, ale jak trudne jest zastosowanie, prawda? Znalezienie odpowiedniego momentu na wypowiedź to umiejętność wykraczająca poza umiejętność wyrażania siebie. To zrozumienie sytuacji, zrozumienie serca drugiej osoby i wiedza, czy twoje słowa przyczynią się do tego, czy też spowodują więcej zamieszania. Wyobraźmy sobie na przykład sytuację, w której ktoś daje upust temu, co trudne. Czego ta osoba tak naprawdę potrzebuje w tym momencie? Szybka odpowiedź? A może najbardziej potrzebuje wysłuchania i cichego uścisku. Znajomość odpowiedniego momentu na zamknięcie się jest formą szacunku. A często cisza jest konieczna nie tylko dla innych, ale także dla nas samych. Daje nam szansę na refleksję, wysłuchanie tego, co Bóg ma nam do powiedzenia i wybranie słów, które są naprawdę tego warte. Tu nie chodzi tylko o to, co powiedzieć, ale kiedy powiedzieć. Przykład Chrystusa jest kluczem do zrozumienia prawdziwej mocy słów. Kiedy myślimy o Jezusie, myślimy o mądrości, miłości i cierpliwości. Nawet w obliczu największych niesprawiedliwości i upokorzeń nigdy nie reagował gniewem ani ostrymi słowami. Przypomnijcie sobie moment, kiedy był przesłuchiwany przez Piłata w obliczu wyroku na śmierć. W Jana dziewiętnaście dziewięć Piłat zapytał: skąd jesteś? Lecz Jezus nic mu nie odpowiedział. Zamiast się bronić lub reagować złością, wybrał ciszę i tam pokazał swoją prawdziwą siłę. Często jesteśmy krzywdzeni lub niezrozumiani i czujemy potrzebę natychmiastowej reakcji. Ale podobnie jak Jezus jesteśmy wezwani, aby odpowiadać miłością i cierpliwością. Każde słowo, które wypowiedział Jezus, miało boski cel, a każde milczenie było lekcją samokontroli i zaufania Bogu. Przykład Chrystusa uczy nas, że nawet w największych przeciwnościach nasze słowa mogą być użyte jako narzędzia miłości, a nie ataku. Skoro już odkryłeś moc słów i wartość ciszy w świetle mądrości biblijnej, jak planujesz zastosować te zasady w swoim codziennym życiu? Pamiętaj, każde słowo, które wypowiesz, może być okazją do przekształcenia życia, wyleczenia rany lub, wręcz przeciwnie, wyrządzenia krzywdy. Mądrość polega na wiedzy, kiedy mówić, jak mówić i często, kiedy po prostu milczeć. Przyjmując bardziej uważne i umiarkowane zachowanie, wzmacniasz nie tylko swoje relacje z ludźmi wokół ciebie, ale także swoją więź z Bogiem. A co powiesz na zaangażowanie się w siebie? Zanim zareagujesz impulsywnie, zadaj sobie pytanie. Czy to się wzmocni, czy zniszczy? Jeśli odpowiadając czujesz, że twoje słowa mogą coś zmienić, mów odważnie. Jeśli zdasz sobie sprawę, że milczenie jest najmądrzejszą reakcją, miej siłę, aby zachować milczenie. To, co mówisz i jak postępujesz, może być kluczem do spokojniejszego serca, bardziej harmonijnego życia i głębszej relacji z Bogiem. Spodobała ci się treść? Jeśli tak, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać więcej nauk, które mogą odmienić twoje życie. Nie przegap kolejnych refleksji o tym, jak żyć mądrze i celowo.